Emil Stępień po raz kolejny wypowiedział się na temat swojej byłej partnerki i przedstawione przez niego informacje są naprawdę szokujące.
Za tobą biegała z nożem?
Tak.
Pijana?
Pijana. I
Emil, czy ty jesteś pewien, masz dowód na to, że ona zaświetliła kamerę w twoim domu?
tak. I ona się wtedy przestraszyła, bo powiedziałem, słuchaj, to jest twoja recydywa. Jak ja z tym pójdę dalej, to ona idzie siedzieć.
Doda w świetle opowieści byłego partnera wypada zgoła inaczej, niż by na to wskazywał jej wykreowany wizerunek artystyczny. Jak Doda odpowiada na kolejne zarzuty byłego partnera. Zanim zaczniemy, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję, a pomożesz mi rozwinąć kanał Skandalista.
Nazywam się Emil Stępień. Po czterech latach milczenia, tolerowania wrogich działań w odniesieniu do mojej osoby, deprecjonowania mojego dobrego imienia, podjąłem decyzję, aby w przestrzeni publicznej przedstawić, kim naprawdę jest pani Dorota Rabczewska.
Emil Stępień tym razem pojawił się na kanale Szalonego Reportera i w bardzo obszernym trzygodzinnym wywiadzie opowiedział o szokujących historiach, w których główną bohaterką jest Doda. Na początku były partner Dody zaznaczył jej hipokryzję w przekazie medialnym dotyczącym alkoholu.
To jest dość szokujące w porównaniu z tym, co Doda czy Dorota twierdzi w, w przestrzeni publicznej z tymi używkami.
Dlaczego nie reklamuję alkoholu? Z tego samego powodu, dla którego nie reklamuję narkotyków. Z tego samego powodu, dla którego nie reklamuję innych używek, które są, auto, są destrukcyjne i niszczą, niszczą ludziom życia.
Szampana to nigdy nie widziałem, żeby piła.
Rzeczy się. <laughs> Czyli akurat tego nie.
Tak, ale yy, ja nie robię z niej alkoholiczki na co dzień. Ale to jest kobieta, która lubi alkohol.
Co znaczy u ciebie lubi alkohol?
I
Bo to naprawdę te kryteria są u ludzi różne.
to nie jest sporadyczne picie.
Jak często piła? Znaczy, to, czy, jak często, jak dużo, bo jest drink do drink codziennie, ale jeden drink to też nie jest jakiś alkohol, pewnie w jakiś tam, y, y, u, u, aha, to jest alkoholizm, ale czy to był jeden drink, czy to było upijanie się, czy i, i dlaczego ona tak właśnie z taką, y, y, tak mocno temu zaprzeczała? Bo to w porównaniu z tym, co mówisz, to ja wiesz, ja rozumiem, że ludzie mówią, słuchaj, no nie będę o tym gadał, czy tam czasami sobie wypiję. A ona bardzo mocno, że ten alkohol absolutnie nie. Ty natomiast mówisz, że lubi.
Alkohol zabiera od prozaicznych rzeczy. Urodę, rozum, tak. Zdrowie i teraz od najgorszych, rodziny, życie, kariery, majątki. Ludzie kończą pod mostami, profesorowie, najlepsi ludzie biznesu. Alkohol jest złodziejem życia, rozumu i tego, co najcenniejsze.
Ja poruszając kwestię jej sympatii do alkoholu, Podważam jej szeroko szerzone takie yy, wartości, które podkreśla, że ona jest honorowa, ona zdrowy tryb życia prowadzi.
Co jeszcze bardziej szokuje, Emil Stępień przekazał, że Doda potrafiła za nim biegać z nożem po alkoholu.
To jeszcze jakby...
Awanturnica jest po alkoholu, to co widać na tej imprezie u tej pani.
O tej pani, której es em es a widziałem.
Tak.
Czyli ona dostaje agresji po alkoholu.
Tak.
Jest agresywna. No a co z tymi...
No, jak możemy się z tym zatrzymać.
Mhm. Tak.
E, to to potwierdzi pan Hajdar, na pewno i pan Pachut, i wszystkim ja. No, yy, z nożem biega. Więc jak można z nożem biegać, grożąc komuś yy, utratą zdrowia, a potem się żalić w mediach, że ja ją doprowadzałem do zagrożenia zdrowia.
Za tobą biegała z nożem?
Tak.
Pijana?
Pijana.
To była jednorazowa sytuacja, czy one się zdarzały?
Kilkukrotnie, kilkukrotnie.
Kilkukrotnie. Ale to, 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 to jest jak? To znaczy, wiecie, no co, trzyma nóż i mówicie, dźgnę, czy faktycznie próbuje, czy...
To są jakieś informacje, jak od słowa do słowa się przechodzi.
Tak.
Gdzieś tam zawsze, po, zawsze gdzieś tam wyjdą te sprawy takie nurtujące, niedo, niedopowiedziane.
Po alkoholu to szybciutko.
No i następnym kontrargumentem, jak brakuje coś merytorycznego, to zamiast coś werbalizować, to przechodzi tak do rękoczynów, tak.
Się manualizuje.
Pamiętam, jak kiedyś się ze mną pokłóciła, to była trzeźwa, to po prostu wyszedłem z domu, no to po Warszawie mnie samochodem goniła. Aż mnie dogoniła na świetle czerwonym i swoim samochodem w mój uderzyła. No czy to jest normalne?
Dobra, ale to jeszcze do, doprecyzowując tą sytuację z nożem. Brała nóż i wrzeszczała, czy ona naprawdę próbowała cię tym nożem atakować? Czy to był tylko straszak w ręku i...
No mnie nigdy nie dźgnęła, ale podstawiała pod ciało. Ale potrafiła z, z, z bańki uderzyć jak <laughs> łobuz, jak kibol.
Doda miała także oblać Agnieszkę Szulim moczem za obrażenie jej rodziców na wizji.
Podczas jakiegoś pobytu, nie pamiętam, czy jakiś...
To była gala Niegrzeczni dwa tysiące czternaście.
A, dobrze. A nigdzie, no to, o to nomen, nomen, dobre, dobra gala.
Dobra gala w Chorzowie, no.
Zauważyła moment, kiedy Agnieszka Szulim wchodziła do toalety. I posiłkując się takim swoim pierwszym klakierem, tym bogaczem, ten to w ogóle nie ma kręgosłupa.
To jest kto jej menadżer? Menadżer.
Menadżer taki, tak. Teraz opłacają dziewczyny, żeby mówiły, że Pachut ją zdradzał. No, z tym. Poszła Dorota z nim, on blokował drzwi, a ona uderzyła Agnieszkę. Wzięła ją za twarz, czy za włosy i uderzyła lustro. Z tego nie mówiłem, bo to też trochę nie chciałem może urazić pani Agnieszki, chociaż to nie jest jej wina, sobie zdałem sprawę, tylko trzeba to jeszcze chyba pokazać, jak, żeby jeżeli ona yy, taką udaje świętą, wartościową, to miała taki pistolet, zabawkę, jak w Prima Aprilis masz, tak, na wodę. Tam zamiast wody był mocz.
A czy to prawda, że strzelałaś do Agnieszki Szulim pistoletem na wodę, ale nasikałaś do niego?
Ja nie.
To kto?
Moczem obla jeszcze Agnieszkę.
Wtedy w tym kiblu, po, w tej toalecie po uderzeniu.
Tak. Tak.
Według relacji Stępnia Doda tworzyła także fałszywe oskarżenia na byłych, żeby pokazać w mediach, że była przez nich skrzywdzona.
Byłem przy tym wszystkim, więc już relacjonuję. Dorota ma takiego swojego, nie wiem, klakiera następnego, który nie wie, czy jest jej podobieństwem, czy, czy ma swoją, czy ma swoją identyfikację.
Dżaga, tak?
Tak, Mariusz, nie pamiętam nazwisko, Dżaga. Tak. I na prośbę Doroty e, Dżaga z, z Rafalalą e, ustalili, Rafalala potwierdziła, że zrobi to dla nich, e, że przyzna się do tego, że miała romans z panem Hajdarem i Dorota na poziomie swojego przyjaciela, czy kolegi zaprzyjaźnionego osoby w Super Expressie ma, nie wiem, nie pamiętam jak się nazywa ten człowiek, ja go poznam z widzenia, wizualnie, ale nie pamiętam jak on się nazywa, nie wiem, czy jeszcze pracuje w Super Expressie.
Czy nie ma kogoś takiego?
Na telefon załatwiła sobie okładkę.
Czyli powiedziała, słuchaj, my zrobimy tak, a ten, ten dziennikarz, myślisz, wiedział, że to jest insynuacja?
Wiedział, wiedział, właśnie, wiedział, bo on pracował, czy pracuje w Super Expressie, ale też współpracował z tymi portalami wszystkimi takimi, no nazwę je.
Wiedział, wiedział. No bo to jest duża sensacja, to jest fajna okładka, tak.
Tak, ale no to właśnie taki dziennikarz o, tych, o, te, o tych redakcji show biznesowych też jest pracownikiem, czy tam współpracownikiem tych różnych artykułów, co powstają na tych mediach społecznościowych, tych takich portalach show biznesu.
Czyli dziennikarz świadomie łamiąc wszelkie chyba możliwe rodzaje etyki dziennikarskiej, morale i nawet prawo, bo jest to dwieście dwanaście zniesławienie, świadomie wyprodukował, wydrukował artykuł, który wiedział, że jest kłamliwy.
Więc, no i pamiętaj, czy jest, czy jest dziennikarz. Tak. Tak.
Oni poparli to zeznaniami Rafalali i tak dalej, i tak dalej. I to poszło w świat, totalnie niszcząc reputację i robiąc dużo problemu człowiekowi, który nie miał w tym udziału, tak?
Oczywiście, że tak. Czysta zemsta Doroty na Emilu.
I tutaj, tutaj był, Hajdar wytoczył im sprawę i wytoczył sprawę, naczelnik Expressu i autor, i autor artykułu yy, zostali skazani.
I, i dlaczego tego nikt nie porusza? Tego nawet nie wiedziałem, to się dowiedziałem.
Yy, w pierwszej instancji dziennikarz zostali skazani wyrokami karnymi, ale w okręgówce się dogadali i poszła ugoda, więc chyba pan Hajdar odpuścił, jakoś się tam z nimi dogadał.
Okej.
Ale była sprawa i, i, i normalnie zostali w pierwszej instancji skazani. Ale to jest aż niesamowite. To, to jest kolejna sprawa, jak przy tych, nie wiem, robieniu pierwszej, że to jest aż takie dla normalnego człowieka, który jakby tym nie funkcjonuje, że tak można zrobić, że można wymyślić sobie historię, wziąć sobie świadka, który uda, wziąć sprzedajnego dziennikarza totalnie bez żadnego morale, który to klepnie i nagle niszczysz człowieka.
Z kolei u Stępnia miały być założone kamery przez Dodę.
To w pewnym momencie tam otwieram drzwi, wychodzę ze swoimi ostatnimi rzeczami, nikogo wtedy w domu nie było i głos się odzywa jej. Przestraszyłem się, bo nie widziałem jej w domu, a to okazało się, że gdzieś ona gdzieś z kamery mnie ogląda, obserwowała.
Wiesz, ja, jakbym chciał...
Założyła kamery w twoim domu i on, ty o nich nie wiedziałeś?
Tak. Nie wiedziałem.
Poza twoją wiedzą założyła kamery w twoim domu?
Nie wiedziałem, nie wiedziałem i wtedy jej dałem ostrzeżenie. Napisałem do prawnika, yy, bo ona ma też z tytułu nagrywania Hajdara, Emila Hajdara, jakiś tam ma wyrok w zawieszeniu, czy coś od, odstąpiono od tego. I ona się wtedy przestraszyła, bo powiedziałem, słuchaj, to jest twoja recydywa. Jak ja z tym pójdę dalej, to ona idzie siedzieć.
No to twój błąd, że tego nie zrobiłeś.
I wtedy prawnik w jej imieniu mnie błagał, żebym już sobie darował, że to są damskie takie, wiesz, babskie płacze.
Stępień wskazał także na niską moralność u Dody, pokazując jej zachowanie na chwilę przed rozwodem.
Podzielę się z tobą tym, co pokazuje, co się w ogóle, uważam, pokaże jej upadek moralny. I będzie też, powiedziałbym, takim małą namiastką jej, wtedy ją nazwałem Dubajką. Ona przyjeżdża po tych wakacjach, się mnie pyta, trochę wcześniej rozmawiali, że nie wychodzi, że się może zejdziemy. Przepraszam, że to mówię, być może nie powinienem tego mówić, bo to nie jest jako mężczyzna, ale tak zostałem potraktowany jak klient. Ona się mnie pyta, w tym z takim swoim piskliwym głosikiem, żartobliwym, czy zasponsoruję jej, jako prezent jej zrobię tam nową operację piersi, tak.
Mhm.
Czy z nią wyjadę do Szwecji, tam zrobiła to. Zgodziłem się.
Już wiedząc, że jest słabo, ale jeszcze co to powodowało?
Tak, bo ona, bo ona tak usiadła, płakała, to będzie między nami. I myślałem, że jakoś będziemy...
Pogódźmy się, zrób mi cycki.
Nie, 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 to nie było coś takiego, nie, nie, tylko że dała poczucie, że będziemy coś budować, że będziemy... Bo tak, przynajmniej ja tak to odebrałem. Ta po kilku dniach wróciliśmy do kraju.
Po tym wyjeździe, po tej operacji, tak?
Tak.
Mhm.
I ona mnie mówi, tak, kiedy bierzemy ten rozwód? Ja powiedziałem, słucham, jak powtórzyła to pytanie, no to wtedy ją nazwałem tą Dubajką. Powiedziałem, słuchaj, to ty nie mogłaś ode mnie, nie wiem, pożyczyć tych pieniędzy, ukraść mi, zabrać się, nie wiem, w jakiś inny sposób o nie poprosić, tylko zachowałaś się jak no zwykła, przepraszam, prostytutka. Bo mówię, to pokazuje w ogóle zupełny upadek moralny.
Doda wyjaśniła w ostatnim wywiadzie, że w jej życiu zawsze pojawia się duży hejt w momencie największych sukcesów.
E, dlaczego zazwyczaj jak tobie się układa, wiesz, e, zawodowo, masz pasmo sukcesów, to prywata cię dowala i wraca do ciebie?
Właśnie dlatego, że mi się układa. Za każdym razem, kiedy prywatnie coś mi się nie udawało, to druga strona zapewne liczyła, że to się bardzo odbije na moim życiu zawodowym, że po prostu nastąpi mój koniec.
Mhm.
A że ja się zawsze odbijałam, że zawsze powstawałam z tych kolan, że zawsze powstawałam silniejsza. Po moim rozwodzie ostatnim, mimo ciężkiej depresji, którą przeszłam, nagrałam płytę, której każdy singiel był podwójnie platino-, plat-, platinowy. E, podwójnie diamentowy singiel. Nagrałam dwa reality show. Zrobiłam trasę koncertową, o której zawsze marzyłam, między innymi tutaj w Łodzi, w Atlas Arenie, ściągając kilkanaście tysięcy ludzi pod scenę. Podpisałam szereg kampanii reklamowych, między innymi międzynarodową, która niedługo będzie miała premierę. Podpisałam kontrakt na film dokumentalny jako pierwsza Polka z Amazonem. Wiesz, jak to musi wkurzyć?
Przedstawione przez byłego partnera Dody historie są naprawdę szokujące, a wiele z nich mocno trzyma się kupy i wyglądają na wiarygodne. Ciekawe, czy Doda zdecyduje się na porządną odpowiedź, czy po raz kolejny opublikuje mało znaczące oświadczenie, z którego Stępień się śmiał u szalonego reportera.
A czytałeś jej oświadczenie?
Tak.
Nijakie błahe, już abstrahując od poprawności prawniczej tego, po prostu to nawet ciężko nazwać, to ktoś jak prawnik to pisał, bo tam chyba student pierwszego roku by napisał coś bardziej merytorycznego i poważniejszego.
To było chyba nawet nie jej, czy bardziej prawnika. Takie, takie to tak brzmi.
Ale to pokazuje, że już ona już, już tam w głowie jej był jakiś spisek pomiędzy mną a Pachutem, już obydwaj to bandziory, gangsterzy. I tak naprawdę wywiad ten w ogóle demaskuje, że tam ona tego nie obroni w żaden sposób.
Daj znać w komentarzu, czy wierzysz byłemu partnerowi Dody? Czy historie, które przedstawił, pokazują, że Doda to nie tylko zakłamana celebrytka, ale i osoba niebezpieczna, w szczególności dla mężczyzn, z którymi się rozstaje? Czy może jesteś zdania, że Stępień stara się na siłę zaszkodzić artystce, która odnosi ostatnio sporo sukcesów? Koniecznie zostaw łapkę w górę i subskrypcję, a wkrótce zobaczysz więcej ciekawych materiałów.